Agnieszka Oszczyk, witam i zapraszam na podsumowanie dnia w Panoramie. Oto najważniejsze informacje. Ruszyły przygotowania do świąt wielkanocnych. O tym, że nie należy zostawiać wszystkich zakupów na ostatnią chwilę, przekonują handlowcy. I choć zostało jeszcze kilka dni na to, by wszystko dobrze zaplanować, to my już dziś sprawdzamy, gdzie, co i za ile kupić na świąteczny stół.
Oprócz białej kiełbasy i jajek, nieodzownym elementem świątecznego jadłospisu są wszelkiego rodzaju torty i ciasta, a przede wszystkim mazurki.
Tuż przed samymi świętami w ofercie będą również baranki wypiekane z chleba, zajączki, babeczki takie małe, które można włożyć do koszyczka do święconki oraz maleńki chleb.
Tylko co zrobić, by tak pięknie wyglądać? Tylko co zrobić, by tak pięknie wyglądać?
Zamówiłam sobie sernik królewski, ciasto królewskie, kostkę i sernik, i makowca kawałek. Bardzo dobre wypieki, więc nie trzeba się męczyć i można sobie śmiało wziąć i kupić i zjeść. Jest tak samo smacznie jak domowe upieczone.
Kto nie chce tracić czasu na pieczenie w domu, musi pośpieszyć się z zamówieniem. Większość cukierni przyjmuje zamówienia na torty i ciasta wielkanocne tylko do wtorku.
Tylko co zrobić, by tak pięknie wyglądać? A propos, o lekcjach lekkoatletyki dla młodzieży w gdańskich szkołach z dyrektorem Gdańskiego Ośrodka Kultury Fizycznej rozmawiać będziemy w jutrzejszej Panoramie Dnia, a tancerze z zespołu pieśni i tańca Jantar z Uniwersytetu Gdańskiego opowiedzą o modzie na tańce narodowe. Początek programu o 7:30 już teraz zapraszam, a już za chwilę serwis sportowy i prognoza pogody. Do zobaczenia.